Że startuje sobie na Warmii, no wiadomo, tam
Chłopaki z Olsztyna przecież.
Dokładnie tak. No i dlatego też dwa razy startował w rajdzie Polski. Natomiast
316 L3, dokładnie tak byśmy to określili.
Zwróć uwagę, tu nawet pakietu nie widać. To jest prawdziwa MK tak naprawdę bez pakietu. O, to właśnie taki pojazd Daniel Damian.
Zobacz, jak wcześniej prostą znalazł.